Szukam twojego ojca.
Jakiś dziennikarz dzwonił, chciał, żebyś mu powiedział o procesie.
To kłamstwo! Rozumiesz?
Tato, spróbujmy to wyjaśnić. Że to ludzie zrozumieją.
Młody jesteś, naiwny, niczego nie rozumiesz.
Ile?
Jest mi jeszcze winien 20 tysięcy.
Tutaj wszyscy mówią o twoim ojcu. Dlaczego on milczy? Ludzie uważają, że to jest dziwne.
Ma pani kontakt ze swoim teściem? Gdzie się ukrywa?
Kiedy wreszcie przerwie milczenie?
Paweł, ty mnie okłamałeś.
Dobrze, że jesteś.
Oświadczam kategorycznie, że kret nigdy nie istniał.